Gotowi jesteście na kolejną szafkę dolną? Proszę bardzo. Tak oto wygląda kolejna zawieszka, którą chciałem Wam pokazać. Jest to Libra H7. Tutaj od razu patrzę, że dzwoni. Zobaczcie, tutaj jest tak duża regulacja w pionie. Ta śruba oczywiście dociąga nam zawieszkę do ściany wraz z korpusem. I tutaj znajomy czerwony pin, czyli znowu ten pin taki bezpieczeństwa, aby tej szafki nie dało się zerwać ze ściany. Zawiesimy sobie to wszystko. Patrzę od razu, co jest tutaj w zestawie. Mamy kołki, śruby montażowe do spinania tej zawieszki. Tutaj zrobimy dość ciekawą konstrukcję. Czekajcie, jak to będzie. Nie tak, nie tak, nie tak. Jarek, myśl. Nie, no tak. To jest z taką szyną to zrobimy. Później Wam opowiem, dlaczego jest szyna. W każdym bądź razie tutaj są śruby montażowe właśnie, żeby spiąć tą szynę wraz z zawieszką. Są też kołki do innej szyny, bo zobaczcie, tutaj jest jeszcze możliwość pracy na takiej dużo wyższej szynie. I blachy na ścianę, potężne. Tutaj jest parę ładnych milimetrów stali, więc no tutaj już trzeba będzie się nawet wysilić, żeby przełamać to. I regulacja w poziomie. To będzie tak, w tą stronę. Również spora. Będzie również łatwo to założyć, słuchajcie. Tylko klik. No, tego oczekiwałem. I tutaj jeszcze instrukcja, bo bez niej byśmy nic nie zrobili. Jest tutaj kilka, już Wam pokazuję, kilka A, B, C, D, E, F, kilka różnych schematów połączeń. Bez szyny, bez szyny z tyłu i tutaj są z szyną tą cienką, którą ja mam, i tutaj jeszcze z szyną wysoką. Czyli jest wiele opcji. Są trawersy, są pełny blat, czy pełny wieniec do końca, również bez pleców, jak i z plecami. A my, słuchajcie, zrobimy sobie właśnie wersję tą, taką dosyć trudną, ciekawą. Myślę, że Wam się spodoba, czyli wersja z plecami i z trawersem przednim i wraz z tą szyną. Zabieramy się do pracy. Tutaj tradycyjnie wielowrzecionówka, 4 otwory, co będziemy się męczyć wiercąc z ręki, jak można wykorzystać maszynę. Przesuwamy o 32 mm.
Pach. Chwila, moment, nie? I mamy wywiercone, przymocowane. Tutaj chodzi o to, żeby zlicować to miejsce z naszą zawieszką, wybranie pod plecy. Następnie zajmę się plecami, czyli tutaj płyta HDF trójka. Teoretycznie tutaj producent podaje akurat, że powinna być między 4 a 8 mm, ale ja mam trójkę. Myślę, że taki najbardziej standardowy w tym momencie materiał używany w Polsce, więc docinamy, skracam o dokładny wymiar, który również wynika z instrukcji, którą trzeba trochę przeczytać. Wytrasowałem również wybrania pod same zawieszki. To nic trudnego. Nie kwadrat, ale prostokąt trzeba wyciąć i z dwóch stron, czyli piła japońska. Myślę, że naprawdę świetne narzędzie również przy produkcji mebli się nada. Kolejny etap to docięcie listwy. Ta listwa, którą ja tutaj miałem, ona akurat była do szafki 900 mm szerokiej, a że tutaj robię 800, więc muszę skrócić trochę i wywiercić również otwór montażowy. W tym wypadku dla tych szafek tutaj mam mieć 150 mm od krawędzi. Teraz kwestia montażu samego profila do zawieszek. Jeden wkręt również z kompletu, taki dosyć długi. Wkręcamy i łączymy zawieszkę z samym tym profilem aluminiowym. Z jednej strony, z drugiej strony. Przy opcji takiej listwy ten profil może być właśnie jeszcze dużo szerszy. Wtedy jeszcze pojawiłby się kołek drewniany na dolnej krawędzi. Dobra, skręcone i możemy montować, słuchajcie, montować to do korpusu. I tutaj, czyli widzicie, boki już są włożone w wieniec dolny. I teraz rozchylamy sobie boki, wkładamy W otwory, które wywierciłem na wielowrzecionówce, i ta listwa również wchodzi w górną krawędź pleców. Wszystko naprawdę elegancko pasuje. Mogę docisnąć boczki. Cztery te kołki, ósemki wchodzą. Świetna sprawa. Tutaj naprawdę klocki Lego. Oczywiście jeszcze szczelina między plecami a zawieszkami występuje, ale to dlatego, że jest tutaj zapas. Za chwilę 10 mm plecy schowają się w boku i wtedy pięknie to się wszystko dociągnie. Tutaj również widzicie, stosuję zacisk płaszczyznowy. Nie będę uderzał młotkiem. Również można byłoby to w ten sposób wbić, a dociskiem ładnie sobie to delikatnie dociąga bez jakiegoś tam walenia właśnie młotami. Trzy wkręty i zawieszka prawa jest zamocowana. Analogicznie oczywiście postępuję z lewej strony. Tak, gubię wkręty. Pach i gotowe. Tak to się prezentuje w całości. Korpus oczywiście się mocno usztywnił. W tym momencie mamy trawers z przodu, trawers z tyłu. To jest właśnie ta aluminiowa linia, ten aluminiowy profil. No i teraz kwestia zamocowania tego. Tutaj znowu posiłkuję się laserem. Zrobię to na tej samej wysokości co poprzednia szafka, żeby też było widać, jak jest jakby kwestia montażu. Trzy kołki na stronę. Wyznaczam szerokość szafki wewnątrz korpusu. Wystarczy wywiercić to wszystko, przykręcić. Trzy kołki tutaj są kołki Phi 8 mm, również Duo Power. I teraz słuchajcie, chwila prawdy. Naprawdę aż trudno uwierzyć w to, jak prosto był sam montaż tego. Tutaj pokazuję jeszcze właśnie śrubę górną, regulacyjną. Szafka idzie nam do góry i na dół, czyli regulacja w pionie. Patrząc na poziomicę, poziomujemy sobie tą szafkę. To jest łatwizna. Druga śruba na środku. Jak widzicie, pięknie nam się korpus dociąga do ściany. Tak jest. I trzecia czerwona śruba zabezpiecza przed zrzuceniem tego korpusu ze ściany. Teraz jeszcze właśnie wiercę poprzez listwę dwa otwory, również Phi 8 w ścianie pod kołki. To pomoże rozprowadzić tak naprawdę siły, rozłożyć siły. Nie wiem, czy te zrywające, czy jak one dokładnie się nazywają. W każdym razie Pomaga to. Pomaga to. Musimy tutaj również uwierzyć producentom. I gotowe. Kolejny korpus na ścianie już zamocowany. Jak Wam się podobał moment zawieszania takiego korpusu na hakach? Bajecznie proste, nie? Słuchajcie, zawieszenie takiego korpusu, wydaje mi się, że to był jeden z najprościej tutaj zawieszonych przeze mnie mebli na ścianie. Wiecie dlaczego? Po pierwsze, nie ma litego frontu, przepraszam, nie ma litego wieńca górnego do samego końca, więc widzicie, co robicie. Druga sprawa, że jest to po prostu zahaczane od góry, czyli pach i gotowe. Trzecia sprawa, zobaczcie, że ja w tym momencie pracuję w ten sposób, że sam sobą nie inaczej, korpus mi nie zasłania tego, co robię. Kiedy wieszamy na podobnych zawieszkach, powiedzmy na tych H1 czy H2, zawieszamy na ścianie, to korpus sam sobą poprzez plecy nam to wszystko zasłania. I mamy to utrudnione. Tutaj banalnie proste, moje dzieci by sobie z tym poradziły. Kolejna rzecz to ta listwa aluminiowa. Oczywiście trzeba ją dociąć na wymiar. Kupujecie to na dowolne odległości i docinacie do szafki. Wszystko jest w instrukcji opisane. Później trzeba wywiercić w odpowiedniej rozstawieniu te otwory montażowe i ta listwa rozkłada Wam siły, które w innych zawieszkach, gdzie tej listwy nie ma, całe siły wtedy są przełożone tutaj na te haki. I po takiej instalacji macie mebel na lata. Siadam. No nie mam tutaj blatu. Czekajcie, mam coś pod ręką? Nie mam. Dobra, więc powinien być blat, ale spokojnie mogę sobie na takim... No w tym momencie siedzę na boku, nie? I ta siła, którą 75 kg, niecałe, jest tutaj przyłożona na jeden boczek. Normalnie przy blacie te siły również się rozkładają na więcej jakby miejsc montażowych do ściany niż tylko... Nie no, nic się nie stanie. A tyłek boli <laughs> od takiego cienkiego materiału. Myślę, że ten film był wykonany tak szczegółowo. Mam nadzieję, że pytań co do Libra H7 nie będzie, więc naklejka zdarta, temat zakończony. I zobaczcie proszę jeszcze, jak to wygląda w środku korpusu, tak żebyście widzieli to z każdej strony dokładnie.
Jestem już z Wami, za mną trochę korpusów szafek dolnych, szafek górnych, ściana ćwiczebna. Jak widzicie, kolejny przykład, że Domidrewno podchodzi do pracy bardzo poważnie i tutaj nie ma lipy, nie ma lipy, jak to się mówi. Zawieszki gwarantują nam bezpieczne używanie mebli. No nie ma siły. Pamiętajcie tylko, że to już mówiłem w filmie, że zawieszki to jeden punkt, te blachy, okucia, które wieszacie na ścianie, to drugi punkt i kołki, które to wszystko mocują, to jest trzeci punkt. Jeśli te trzy elementy dobierzecie mądrze do mebli i do pomieszczenia, w którym to będzie użytkowane, to to gwarantuje Wam bezpieczne używanie mebli, cieszenie się nimi i nie będzie takiej sytuacji jak u mnie, czyli spadające szafki. Tego nikomu nie życzę. Tutaj myślę, że ten szeroki wachlarz, który przedstawiłem, pozwoli już wybrać coś odpowiedniego. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że na tym nie koniec świata, jest jeszcze dużo więcej rozwiązań. Jeśli będziecie potrzebować, wrócimy do tego tematu jeszcze go trochę podrążymy. Tyle. Jeśli macie pytania, macie jakieś sugestie, oczywiście śmiało piszcie. Będzie mi bardzo miło poczytać i pokomentować, podpisywać na to, co wy napiszecie. Dziękuję ode mnie dla producentów dobrych zawieszek. Na razie, cześć.